Bogdan Smolorz przedstawia Kochaj, służ, dbaj. Zachęta pełna inspiracji, troski i zainteresowania.
Cześć wszystkich, witam. Kupiłem dzisiaj takie niby nic. Pan mówił w sklepie, <laughs> w Mrówce chyba, że to jakaś stara cena. Nie wiem, czy stara, czy nowa, bo zawsze chciałem kupić takie dużo, dużo porządniejsze. No ale w ubiegłym roku był ogrodnik z takim dużym urządzeniem spalinowym i ogarnął wszystkie te krzewy i zrobił zrębki z wielu, wielu krzewów. I tak naprawdę teraz, dzisiaj, kiedy obcinam, to widzieliście przed chwilą te wkładane do tego rozdrabniacza były już takie proste i bardzo mało skomplikowane i nie grube, więc to sobie doskonale z tym radzi. Chociaż myślałem, że to będzie kiepskie. A to jest fajne. Czyli ile by tego nie było, to wszystkie te zrębki możemy wykorzystać do przeróżnych celów. Te wysypię przykładowo przy drzewkach owocowych i pokażę, jak to wygląda. Obcinam to. To przed chwilą Więc mam jeszcze tego sporo wokół ogrodu, więc wszystko to przepuszczę przez ten malutki rembak. I widzę, że doskonale sobie radzi z tymi cienkimi patyczkami, chociaż tak do końca nie byłem przekonany, że to ma sens. A teraz w zależności od tego, ile mi będzie tego przybywało, wyściółkuję tym moje drzewka owocowe, które jak pamiętacie wczoraj było w filmie pokazywane, jak to jak były okopywane i obkładane obornikiem. I teraz gdybym tego miał dużo, no to byłoby ekstra. No a że dużo na razie jeszcze tego nie mam, więc tu chciałem tylko pokazać, jak ja to zrobię. No i każda ilość jaka jest, to już jest super. No i ta ilość, widzicie, że wystarczyła na obsypanie 5 drzewek, więc ekstra. Bardzo mi się to podoba. A jak nie, to pójdę za płot do lasu i takie cieniutkie patyczki przyniosę i zmielę je na takie zrębki, żeby mi to wreszcie nie zarastało. A czym więcej będę tego miał, tym bardziej wszystkie rzeczy będą ściółkowane. Czyli taki początek prosty back to the Eden. A teraz pokażę od zera, ile nam wyjdzie z obcięcia kilku krzewów do pustego pojemnika na takiej nijakiej małej maszynce 2500 W. Zobaczymy, ile to będzie. To dla tych bardziej wytrwałych, co wytrwają, aż ja to wszystko poszatkuję, żeby zobaczyć, ile tego do pojemnika nazbieramy, a później ile tem uda się obsypać drzewek.
Czyli trwało to kilkanaście minut i wyszły dwa takie nie po pół pojemnika. No do jednego by się to nie zmieściło, ale byłoby to takie. Firma w ogóle mi nieznana, no ale niby zadziałało. Raz musiałem rozebrać i przepchnąć te już zmielone, bo zatkało wylot. No i to tyle. Zadziałało wystarczająco dobrze chyba, jak na takie nic. Wystarczyło jeszcze trochę na krzewy borówek. Wiem, że to mało. Muszę tego zdobyć więcej. No ale jak to mawiała moja ciocia, co by nie było, ale jest. Trzymajcie się. Kolejna odsłona z ogrodu. Cześć.
Subskrybuj kanał Piekarza i szukaj powodów do wdzięczności w życiu każdego dnia.